Cześć! W dzisiejszym filmie chciałbym Wam opowiedzieć, pokazać, w jaki sposób ja przygotowuję podłoże dla roślin. Jeśli oglądaliście moje filmy, to widzieliście zapewne, że y, u mnie w większości hodowlanych akwariów nie ma podłoża. Rośliny są posadzone w doniczkach. Y, Doniczki te wypełniam mieszanką, y, o której chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć. I sadzę tam wszystkie rośliny. Te rośliny bardzo dobrze rosną, nie ma z nimi problemów. Ostatnio pokazywałem Wam akwarium roślinne, które znajduje się u mnie w salonie. W akwarium tym też rośliny są posadzone w doniczkach właśnie w, w tej mieszance. Piesku, już. W tej mieszance. Więc czego ja używam do zrobienia tej mieszanki? Pierwszy jest to torf ogrodniczy, zwykły kwaśny torf oraz glina. Ja używam od zawsze tej gliny. To jest glina mm, argile jasna. To jest produkcja Górek. Ja używam konkretnie tej, pewnie można używać innej. Od początku stosuję tą glinę i jestem bardzo z niej zadowolony. Więc podłoże przygotowuję w ten sposób, że biorę i mieszam najpierw torf i glinę w proporcji jeden do jeden, a następnie wsypuję trochę żwiru i piasku, to już wedle uznania, żeby trochę spulchnić tą mieszankę. I to jest w zasadzie wszystko. I taką mieszanką uzupełniam doniczki. Ja używam bądź to doniczek ceramicznych, bądź plastikowych różnych pojemników. Takie pojemniki czarne ostatnio udało mi się kupić w jednym z marketów. E, bardzo fajna sprawa. Więc tak jak wspomniałem, torf, glina w proporcji jeden do jeden oraz do tego dodaję piasek i żwirek. Zwykły piasek, żwirek, to już bez różnicy tak naprawdę. Ile? No to, to akurat dodatek żwirku i piasku jest tutaj. Ja stosuję dowolnie. Trzymam się proporcji torfu i gliny, natomiast proporcji odnośnie żwirku i piasku jakiejś specjalnej nie mam. Marian Wojtaszek w swoim filmie wspomina o tym, że on jeszcze do takiej mieszanki dodaje włókno kokosowe i ta ilość żwiru, piasku jest znacznie większa. Ja wypróbowałem tą mieszankę, ona u mnie się sprawdza, wobec czego nic w niej nie zmieniam. Natomiast jeśli chciałbym ją wysypać na całość na akwarium, wtedy rzeczywiście y, dodałbym więcej żwiru i piasku, bo torf jednak w dużych proporcjach może tą wodę zakwaszać, a nie w każdym akwarium jest to pożądane. Więc teraz Wam pokażę, jak ja przygotowuję doniczki pod obsadzenie roślin właśnie z wykorzystaniem tej mieszanki. Pokażę Wam najpierw na takim przejrzystym kubeczku, żebyście dokładnie widzieli proporcje.
Troszeczkę więcej niż połowę tej mieszanki sypię. I na to wysypuję żwir, piasek, co mam, co mam pod ręką. Już do końca. Nie wiem, czy to dobrze widać. Podejdę, Wam pokażę. O, to jest, tu może lepiej widać, że na dole troszeczkę więcej niż połowę zajmuje właśnie ta mieszanka, a resztę zajmuje piasek. I taką doniczkę najpierw zanurzam w wodzie w akwarium, w którym chcę wsadzać, a następnie wsadzam w nią roślinę. Ja przygotuję sobie większe doniczki, bo chcę posadzić kryptokorynę affinis, czyli podobnie troszeczkę więcej niż połowę tej mieszanki. Resztę sobie uzupełnię w tym przypadku taką mieszaniną piasków i żwiru różnej granulacji. O, jedna potrzebuje dwie takie doniczki. Do tej pory nie zdarzyło mi się, żeby jakaś roślina nie rosła dobrze na tej mieszance. Yy, obsadzałem już w ten sposób, yy, przygotowywałem w zasadzie doniczki w ten sposób dla lotosów, kryptokoryn, aponogetonów, yy, czy nawet żabienic. Rośliny łodygowe też dobrze rosną yy, w tej mieszance, to bezproblemowa. Dobra, słuchajcie, mam przygotowane dwie doniczki. Za chwilę przejdziemy do akwarium, w którym będziemy obsadzać w nich kryptokoryny. Zobaczycie sobie, jak ten proces po takim przygotowaniu doniczek dalej wygląda. Dobra, jesteśmy już przy akwariach, czyli tak jak wspomniałem, doniczki, w których zamierzam wsadzić rośliny, uzupełniłem tą mieszanką i dopełniłem piaskiem. Delikatnie je zanurzam, żeby nasiąknęły wodą. Jedna. Poprzestawiam korzenie. I to samo zrobię z drugą doniczką. One przez chwilę puszczają bąble, po prostu te wszystkie warstwy napełniają się wodą.
Dobra, one niech sobie trochę bąblują. Ja w tym czasie przygotuję rośliny. Tak jak wspomniałem, mam tutaj kryptokorynę Affinis. Udało mi się kupić tą kryptokorynę w jednym z poznańskich sklepów, bo ktoś ją po prostu przyniósł, ale jest to <laughs> obecnie dość rzadka kryptokoryna. W zasadzie już firmy, które zajmują się hodowlą roślin, nie hodują tej kryptokoryny, więc ciężko ją dostać w zwykłym sklepie. Dobra. Ok, czyli przygotuję sobie kryptokoryny. Podrywam im trochę korzenie. Słabe tutaj liście. Dobra. Ok. To będzie porcja na jedną roślinkę. Jest. O, jeszcze tą dam. Czyli mamy cztery sadzonki na, na doniczkę. I normalnie, tak jak w akwarium, po prostu wsadzam najpierw głęboko, później podrywam, żeby ten środek rośliny trochę wyszedł ponad powierzchnię podłoża. O, i kolejna porcja kryptokoryny. Jeszcze. Dobra, to już jakiś śmieć. Podobnie. Jakaś. Ona się wyprostuje, liście pójdą w stronę światła. Część roślin już odpada. No, kryptokoryny są dość wrażliwe na tego typu rzeczy, dlatego tak się dzieje. A widzicie, sam proces trwa chwilę. Przygotowanie tej mieszanki też nie jest jakieś bardzo skomplikowane, a sprawdza się ona bardzo dobrze. Za chwilę Wam pokażę inne rośliny, które są posadzone. Tutaj na próbę posadziłem niedawno Tenelusa, posadziłem niedawno kryptokorynę Flamingo, wypuszcza już bardzo ładnie nowe liście. I tak jak wspomniałem, nieistotne jest, jakiej doniczki uży-, użyjecie. Może to być zwykły kubeczek, może to być doniczka ceramiczna. No na pewno doniczka ceramiczna ładniej się prezentuje, no, ale w-, no, nie ma to żadnego wpływu na to, w jaki sposób roślina rośnie. To podłoże jest bardzo żyzne. Ostatnio dawałem koledze doniczkę z lotosem zielonym, który w jednej doniczce rósł już rok, a u mnie zarastał regularnie połowę akwarium sto pięćdziesiąt litrów. Teraz u niego z-, zarósł w tej samej doniczce ponownie połowę akwarium, tym razem dwustulitrowego, więc to podłoże też, to też pokazuje, na jak długo to podłoże starcza.
To jest akwarium, o którym Wam wspominałem. Wszystkie rośliny, które widzicie, e, oprócz anubiasów, są w zasadzie wsadzone w doniczki z taką mieszanką. E, zbiornik potężnie zarósł, czeka mnie, e, czeka mnie przycinka dość mocna. E, a lotosy zarówno zielone, jak i czerwone bardzo ładnie rosną. Aponogetony bardzo ładnie rosną. Ludwigia palustris. Z tyłu, czego nie widać, bo niestety już akwarium gęsto zarosło, bardzo ładnie też rosną kryptokoryny. Także jak widzicie, nie ma najmniejszego problemu, rośnie wszystko z tych roślin, które mówiłem. No, żabienice równie dobrze rosną i większość roślin łodygowych. Także ja Wam polecam tą prostą mieszankę do tego, żeby można sadzić w niej rośliny. Tak jak wspomniałem, w przypadku użycia jej w akwarium na całości dna, dosypałbym więcej piasku, czyli dałbym na to wszystko jeszcze dwie trzy objętości żwirku bądź piasku, żeby tego torfu aż tyle nie było, żeby on mocno nie zakwaszał wody. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli film Wam się podobał, to łapka w górę, jeśli nie, oczywiście łapka w dół. Zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam. Cześć!